Odliczanie trwa. Jeśli planujesz być z nami 11 października na trzeciej edycji StarsNight Awards, to właśnie teraz jest ten moment, kiedy warto zakupić bilet z upustem. Tylko do końca maja obowiązuje zniżka na wszystkie bilety. Do końca maja możesz również zgłosić nominację. Zafunduj komuś uśmiech, a sobie bilet i poczuj się wyjątkowo. Gala, czerwony dywan, networking, szampan, tort, trzydaniowa kolacja, występy, ludzie z różnych stron świata i ty w centrum wydarzeń. Zapewnij sobie wejściówkę, aby nie mówić potem: słyszałam, że było fantastycznie. Powiedz lepiej: byłam tam, byłem tam, było naprawdę warto. Dopinamy agendę wydarzenia, ale nie pokażemy wszystkiego, abyśmy mogli Cię czymś jeszcze zaskoczyć. Link znajdziesz w komentarzu. Rezerwuj miejsce i widzimy się 11 października. Do zobaczenia!